Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki, witam w telewizji Comparic, a ze mną dziś w rozmowie Bartosz Szyma. Dzień dobry, witam Ciebie.
Cześć, witam wszystkich.
W tej rozmowie podpytam Ciebie o świat inwestycji, o inwestowanie długoterminowe, bo to w ostatnim czasie jakby nieco odchodzi w mojej opinii od rynków finansowych. Tutaj inwestorzy skupiają się mocniej na spekulacji, co też niektóre dane pokazują, ale stare, dobre inwestowanie długoterminowe w spółki dywidendowe uważam, że cały czas powinno być też na tapecie, ale do tego przejdziemy. Bartku, na początku naszej rozmowy chciałbym Ciebie zapytać, jak kształtowała się ta twoja przeszłość, która poniekąd ukształtowała ciebie na rynkach finansowych, od czego to wszystko się zaczęło, ta twoja przygoda, no i czym zajmujesz się obecnie?
Jeżeli chodzi o mój początek, to może takie dwie anegdotki. Jestem miłośnikiem komiksów z Kaczorem Donaldem. Jako dziecko uwielbiałem się, zaczytywałem się um, tymi komiksami. I tam oczywiście jest postać Strusa McKwacza, czyli najbogatszego mieszkańca Kaczogrodu, tak, za, za, za tych dziecięcych lat rozbudzała moją wyobraźnię o tym, jak można no, budować jakieś, powiedzmy, imperium, tak nazwijmy, finansowe, ale przynajmniej um, no, oszczędzać pieniądze, jakie jest podejście do pieniędzy, o tak. Natomiast tak już tą moją taką bardziej współczesną drogę finansową zacząłem od właściwie lekcji przedsiębiorczości, gdzie musiałem przygotować wypracowanie na temat rynków kapitałowych. No i gdzieś to właśnie jest ten moment, w którym zacząłem się interesować giełdą, bo w zasadzie dwa lata później otworzyłem swój pierwszy rachunek, no i zacząłem zawierać pierwsze transakcje. Oczywiście to nie zawsze było, nie zawsze to było długoterminowe inwestowanie. Zaczynałem na rynku Forex, interesowałem się również opcjami, ale ostatecznie doszedłem do wniosku, że takie spokojne inwestowanie, gdzie nie muszę codziennie sprawdzać tych stop lossów i stresować się tym, czy zarobiłem, czy nie, jest dla mnie najbardziej optymalnym podejściem.
Oczywiście. No a jeżeli chodzi o inwestowanie dzisiaj, czy to bardziej polski rynek, rynki zagraniczne, czy właśnie tutaj mówimy o rynku akcji przede wszystkim, gdybyś mógł powiedzieć kilka słów na ten temat.
Jeżeli chodzi o polski rynek, to posiadam głównie go przez ekspozycję na ten rynek przez konto I K E. Nie jest to jakaś bardzo duża ekspozycja, chociaż trzeba przyznać, że solidnie te wpłaty na koncie I K E urosły, aczkolwiek mój główny rachunek maklerski koncentruje się na rynku zagranicznym, głównie w Stanach Zjednoczonych, ale posiadam też aktywa z Kanady, z Australii, trochę z Azji, także staram się taką koncentrację amerykańską troszeczkę rozpraszać właśnie tymi rynkami światowymi, aczkolwiek Stany Zjednoczone to około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent mojego portfela na dzień dzisiejszy.
No w porządku, a z czego w takim razie wynika taki pomysł na dywersyfikację, z czego wynika to duże zainteresowanie rynkiem, y, akcjami z Wall Street, skoro no, tutaj będąc w Polsce mamy dużo lepszą, wydawałoby się, dostępność czy do raportów, czy do możliwości sprawdzenia danej spółki. Dlaczego Stany Zjednoczone akurat wybrałeś?
No w zasadzie nie, nie wiem, czy bym się zgodził z tym, że mamy lepszą dostępność. Na pewno jest nam łatwiej zrozumieć uwarunkowania lokalne, natomiast patrząc po tym, jak amerykańskie spółki raportują, to mam wrażenie, że dopiero polski rynek zaczyna dochodzić do tego samego poziomu komunikacji. No i przede wszystkim dla mnie rynek polski rzeczywiście jest rynkiem atrakcyjnym w momencie, w którym mam czas, żeby się nim zajmować. Znaczy, patrząc z perspektywy inwestora, który korzysta z analizy fundamentalnej, rynek polski daje zarobić, ale to nie jest rynek, który odważyłbym się na przykład na pół roku, rok, czy nawet dwa zostawić bez nadzoru. A miałem takie epizody w swoim życiu, że jeździłem po świecie przez kilka lat, w zasadzie rzadko zahaczając o Polskę. No i nie zawsze miałem dostęp do tego internetu, żeby kontrolować, co się dzieje. Już na pewno nie miałem czasu, żeby śledzić na bieżąco newsy z moich spółek. Więc ten rynek amerykański przede wszystkim daje taki spokój. On rośnie. W długim terminie można go zostawić, tam się wiele rzeczy nie wydarza, szczególnie jeżeli wybierzemy dobre spółki. Natomiast rynek polski właśnie wymaga tego nadzoru. No myślę, że raz w miesiącu to chyba co najmniej trzeba zerknąć na swoje spółki, żeby, żeby nie było jakichś niespodzianek. No i druga rzecz, która mnie przekonała, to jest taki mój freelancerski styl życia, to znaczy rzadko kiedy mm, chcę w ogóle rozważać jakieś prace etatowe. Miałem takie dwa epizody w swoim życiu. Natomiast zazwyczaj pracuję jako freelancer i bardzo mi odpowiada podejście dywidendowe, ponieważ no właśnie ono mi daje tą możliwość, jeżeli nie mam zleceń, to daje mi tą możliwość, że mam z tyłu głowy takie, takie przeświadczenie, że się utrzymam z wpływających do mnie dywidend. No i teraz rynek amerykański jest takim rynkiem chyba najbardziej skoncentrowany na dywidendach. No dość powiedzieć, że znajdziemy tam kilkanaście spółek, które podnoszą dywidendy, czy może nie, wypłacają dywidendy od ponad stu lat, a podnoszą od pięćdziesięciu tych spółek, które podnoszą od pięćdziesięciu lat i więcej, wypłacane dywidendy jest całkiem sporo. Natomiast no, na przykład rynek amerykański wypłaca te dywidendy w ujęciu kwartalnym, a nawet miesięcznym. W przypadku polskich spółek dostajemy dywidendę raz w roku, natomiast w Stanach Zjednoczonych co kwartał coś, coś wpływa. No i trzecia rzecz, zazwyczaj mówię o tym rynku polskim, że jest rynkiem, który daje zarobić, aczkolwiek mam wrażenie, że gospodarczo te największe czynniki sukcesu są już nieco za nami. I teraz biorąc pod uwagę, jak staramy się zarządzać naszą gospodarką, no to też nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem złotego. I to się oczywiście sprawdzało, ponieważ ostatnie lata no, obserwujemy dosyć solidne osłabienie złotego. No, ten rok, powiedzmy tutaj widzimy odwrót od dolara, ponieważ z piątki spadliśmy do prawie czterech złotych za dolara, aczkolwiek długo, długoterminowo mam wrażenie, że no, złoty nie będzie to najsilniejszą i najbardziej atrakcyjną walutą na świecie.
Wspomniałeś właśnie o spółkach ze Stanów Zjednoczonych, a teraz akurat trwa w najlepsze sezon wynikowy. Za moment do tego przejdziemy. Natomiast jeszcze w kwestii właśnie tej twojej codzienności, ostatnio natrafiłem w internecie na kurs, którego jesteś autorem, kurs dla inwestorów, którzy chcieliby poznać od podstaw właśnie inwestowanie wykorzystujące analizę fundamentalną. Gdybyś mógł powiedzieć o tym kursie kilka słów.
Tak, miałem przyjemność na zaproszenie Domu Maklerskiego i State Brokers nagrać kurs, który pokazuje, jak wykorzystywać metodę analizy fundamentalnej. To jest inwestowanie, które określa się takim akronimem GARP, czyli Growth at Reasonable Price. Jest to takie, ja się trochę śmieję, że to jest takie nieślubne dziecko stylu growth i value, czyli wykorzystuje jednocześnie te najlepsze elementy stylu właśnie inwestowania w spółki wzrostowe czy spółki typu value, ale jakby miesza je ze sobą i wydaje się, przynajmniej tak patrząc na backtestach i patrząc na wynikach tego stylu za ostatnie lata, że jest to styl ciut lepszy, czy generujący ciut lepsze wyniki niż oba poprzednie. Jest, został opracowany przez Petera Lyncha i koncentruje się właśnie tak jak um, sama nazwa wskazuje, czyli na wzroście, czyli growth musi być, at reasonable price, czyli po rozsądnej cenie, więc musi być wzrost, za który nie płacimy zbyt dużo. I to jest jakby clue i, i główna podstawa tego, tego podejścia, więc ja je wykorzystuję na co dzień i w inwestowaniu w spółki dywidendowe, i w swoich takich inwestycjach niekoniecznie koncentrujących się na dywidendach. No i na tym kursie staram się pokazać, jak można wybierać spółki właśnie w oparciu o czynniki fundamentalne, jak analizować sprawozdania spółek, no i jak je wpasować do swojego portfela.
Oczywiście, a czy to podejście, które pokrótce opisałeś, można byłoby zastosować, ewentualnie wykorzystać w analizie któryś ze spółek, na przykład z rynku właśnie ze Stanów Zjednoczonych, które teraz w trakcie tego sezonu wynikowego publikują swoje raporty finansowe?
No i tutaj dochodzimy do e, pewnego, no powiedzmy, stylu inwestowania długoterminowego. Ja się dużo mniej koncentruję na tych bieżących wynikach. Owszem, one, jak mam czas, to śledzę i zastanawiam się, co się dzieje w spółce. Natomiast te krótkoterminowe, czyli takie wyniki powiedzmy kwartalne, są dla mnie bardziej jako wykorzystywane jako okazja do zajęcia pozycji, jeżeli na przykład spółka bardzo mocno spada po tych wynikach. Natomiast długoterminowo interesują mnie wyniki roczne i dłuższe, więc jasne, jak najbardziej można przeanalizować spółkę kwartalnie i zobaczyć, co się w niej dzieje. Natomiast zakładamy, że mimo wszystko te kwartalne wyniki muszą się wpasować w jakiś silniejszy trend. Jeżeli byśmy chcieli wykorzystywać, żeby zobaczyć, jak wyglądał na przykład wykres Apple'a, mamy tam slajd, który możemy włączyć, to możemy zobaczyć, że od dwutysięcznego do praktycznie dwa tysiące dziesiątego roku, czy od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dziesiątego roku praktycznie kurs Apple'a nie, nie zrobił zbyt dużo. Natomiast no, ostatecz-, ostatnio wybił bardzo mocno. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ Apple w latach dwa tysiące siódmy, dwa tysiące dziesiąty i właściwie nawet dwa tysiące osiemnasty był wyceniany bardzo tanio. I widzimy teraz te olbrzymie wzrosty, powiedzmy od roku dwa tysiące dziewiętnastego, zaczynające się taki naprawdę stromy, stromy ten wykres się robi.
No i wtedy, wtedy spółka zaczyna się robić coraz droższa. Więc w momencie, kiedy ja pisałem o Apple, to był rok dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące czternasty. No i mówiłem, że ta spółka wygląda bardzo fajnie, jest bardzo ciekawa, można ją było kupić ze wskaźnikiem cena zysk na poziomie około dziesięciu, czyli de facto płaciliśmy dziesięć dolarów za, za jednego dolara zysku tej spółki, a ona w tym czasie rosła około dwadzieścia pięć procent średnio rocznie, dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. Więc jest to klasyczna definicja spółki typu G A P. Mamy wzrost i nie płacimy za niego zbyt dużo. Natomiast obecnie Apple rośnie w tempie około osiem do dziesięciu procent rocznie, natomiast musimy za, nie, za jego wyniki czy za jego zysk płacić około trzydzieści dolarów za jednego dolara tego zysku, więc jest to już spółka jak na mój gust dosyć droga w chwili obecnej. No i właśnie to pokazuje, na jakich spółkach, w którym momencie staram się koncentrować jako inwestor.
Oczywiście, a może mógłbyś podać tutaj naszym widzom jeszcze jakieś inne przykłady, przykłady innych spółek, które zachowywały się podobnie, ale może niekoniecznie ta działalność dotyczyła jednakowego segmentu sektora gospodarczego.
Ok, no to możemy sobie zobaczyć na wykres Amgen. Była to spółka, jest to spółka, przepraszam, wciąż istnieje na, na rynku amerykańskim, spółka biotechnologiczna. I od roku dwutysięcznego do praktycznie dwa tysiące trzynastego znowu widzimy, że ten kurs jest w miarę, porusza się w jakimś takim wąskim przedziale konsolidacji. Pomimo tego, że tempo rozwoju tej spółki jest bardzo wysokie, bo jeszcze w dwutysięcznym, między dwutysięcznym a dwa tysiące piątym spółka potrafi rosnąć o kilkanaście, kilkadziesiąt procent rocznie, a mimo wszystko kurs nie reagował. I znowu jest to problem wyceny, ponieważ w roku dwutysięcznym za jednego dolara zysku tej spółki płaciliśmy ponad pięćdziesiąt dolarów, natomiast no, w roku dwa tysiące dziesiątym znowu ta wycena zeszła do bardzo niskich poziomów i zaczęliśmy płacić za jednego dolara zysku tej spółki około dziesięć, osiem, dziesięć dolarów. Znowu była to klasyczna okazja, patrząc z perspektywy właśnie inwestora, który uważa, że wzrost w moich inwestycjach musi być i ten wzrost, no, jeżeli inwestuję w spółki dywidendowe, inwestuję w spółki, które mają zwiększać mi tą dywidendę w czasie, no to oczywiście ta dywidenda musi pochodzić ostatecznie z zysku, więc jeżeli ten zysk nie będzie rosnąć, no to ja nie będę mógł liczyć na to, że te moje dywidendy będą rosnąć. Więc koncentrując się na wzroście zysku, ja się de facto koncentruję na wzroście mojej dywidendy. I Amgen to jest ten znowu klasyczny przykład. Mieliśmy moment na modną spółkę, dwutysięczny rok, wszyscy kochają biotechnologię, w Polsce mieliśmy Bioton, zdaje się taki bardzo popularny, chyba przez jakiś czas nawet był w WIG dwadzieścia. No i ta biotechnologia staje się modna, inwestorzy chcą to kupować, trochę mi to przypomina dzisiejszy, dzisiejszy pęd inwestorów do spółek, które koncentrują się na sztucznej inteligencji. Natomiast no, to też powoduje, że windujemy te wyceny spółek do praktycznie granic rozsądku i, i inwestorzy trochę się zastanawiają, co musiałaby ta spółka zrobić, żeby ta wycena była uzasadniona, co ona musiałaby zrobić, żeby te zyski, które ona wypracuje w końcu, zwróciły mi te zainwestowane pieniądze. Natomiast po takiej eksplozji, jak ja to nazywam, entuzjazmu inwestorskiego, następuje właśnie ta druga strona, czyli rynek, to wahadełko rynkowe się wychyla w drugą stronę, no i tego typu spółki zaczynają być niedoszacowane. No i to właśnie był klasyczny przykład Amgena na początku, na początku dwa tysiące dziesiątego, dwunastego roku.
Oczywiście. A twoim zdaniem na jakim etapie teraz jesteśmy, jeżeli chodzi o te największe spółki ze Stanów Zjednoczonych, no nie wiem, komponenty wchodzące w skład tego skrótu literowego F A N G na przykład, no bo mimo wszystko ten początek roku jest niezły w wykonaniu właśnie akcji, w wykonaniu sektora technologicznego, który mocno odbija, ale cały czas wydaje się, no tak jak zestawialiśmy sobie notowania od roku dwutysięcznego do teraz, jesteśmy na bardzo wysokim poziomie, po bardzo mocnych wzrostach. Czy twoim zdaniem w ujęciu właśnie długoterminowym, w zakupie pod dywidendy cały czas ten rynek jest atrakcyjny, czy raczej wstrzymałbyś się, poczekałbyś ewentualnie na jakieś mocniejsze cofnięcie?
Ja uważam, że każda bessa, która następuje i zakładając, że mieliśmy w tym roku dwa tysiące dwudziestym drugim i do dzisiaj mimo wszystko trochę ta bessa trwa, to każda bessa ma takie swoje, swoje przyczyny i te przyczyny powodują, że pewne sektory są przeceniane bardzo mocno. No w tym wypadku przeceniły się dosyć mocno spółki finansowe, tak jak wspominałeś, spółki technologiczne, czy na przykład rejty, czyli spółki, które zajmują się wynajmem nieruchomości. To zazwyczaj jest te, ten krótkoterminowy czynnik, który pozwala zbierać z rynku spółki, które są tanio wycenione, a które mają przejściowe problemy. Natomiast dobrze zarządzany biznes jest w stanie się do tego, do tych zmieniających się czynników przystosować. I teraz moje zdanie jest takie, że te stopy procentowe no nie będą na podwyższonym poziomie przez bardzo długi czas, wręcz mówi się, że w Stanach Zjednoczonych już na końcu tego bądź na początku przyszłego roku stopy powinny zacząć spadać. To z kolei może wspierać wyceny, no to może też jakby uzasadniać te, te wzrosty na spółkach technologicznych ostatnio. Ale pytając o te duże spółki, pytałeś o te duże spółki, więc nie, nie wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę, ale taki Apple czy na przykład Facebook, obecnie Meta, czyli właściciel platformy Facebook, to są spółki, które mają tyle pieniędzy na, na, na ręce, że są w stanie całe swoje zadłużenie spłacić, jeszcze im zostanie tej gotówki, nadwyżka tej gotówki. Więc to są spółki, które nie powinny mieć większych problemów z, z rentownością. I czy, czy w ogóle z, z, ta, ta rentowność nie będzie zagrożona rosnącymi kosztami finansowania, bo w zasadzie rzecz biorąc te spółki są w stanie się finansować same, bez sięgania po zewnętrzny kapitał. No i teraz patrząc na przykład na wycenę Facebooka, bo to jest bardzo interesujący case, spółka spadła z trzystu kilkudziesięciu do niecałych stu dolarów, zdaje się poniżej stu dolarów w pewnym momencie. I ta wycena była tak niska, tak abstrakcyjnie niska, że wszyscy się zastanawiali, czy w ogóle, czy Facebook jeszcze ma jakikolwiek, jakąkolwiek przyszłość, bo przecież jest podgryzany przez TikToka, bo przecież Apple um, wprowadziło tę nową, tą nową politykę prywatności, która utrudnia tej spółce um, targetowanie rekla- reklamami e, użytkowników na platformach Apple'a, czy na, na sprzętach Apple'a, a jednak mimo wszystko spółka wróciła do tej, powiedzmy, takiej w miarę średniej wyceny. No, ale jeżeli popatrzymy na to, jak, jak, jak Facebook sobie radzi, ile on tej gotówki generuje w trakcie całego swojego roku fiskalnego, to się okaże, że to rzeczywiście, jakby, że to jest spółka, która była wciąż rentowna i jasne, w pewnym momencie nastąpił Pierwszy od dłuższego czasu spadek zysków. Natomiast to nie przekłada się na, na, na core tego biznesu, znaczy ta spółka miała tyle pieniędzy, że tak jak mówię, była w stanie spłacić całe swoje zadłużenie bez e, najmniejszego problemu, jeszcze jej całkiem sporo kasy zostało. W pewnym momencie Apple miał więcej gotówki na ręce niż, była, niż wynosiła wycena całej polskiej giełdy, więc to jest, to jest dopiero e, interesująca, interesująca perspektywa. Ale wracając do Facebooka, więc ludzie się martwili tymi wydatkami na, na, met-, na, na ich tą platformę A I-ową, czy na ten metaverse, ale pomimo tego, że spółka wydawała dziesięć miliardów dolarów rocznie na tego typu badania, na próbę jakby wejścia w ten, w ten świat i stworzenia tego rynku, to i tak okazywało się, że oni mieli więcej, że, że, to, że to nie powodowało, że oni nie byli rentowni, czyli dalej rentowni, dalej byli w stanie generować nadwyżki gotówkowe, więc w momencie, gdybyśmy uznali, że no dobrze, no to spiszmy cały ten, całe te wydatki na metaverse, uznajmy, że to po prostu nie ma żadnej przyszłości, że spółka po prostu przepala kasę i uznajmy, że za parę lat oni też do takiego wniosku dojdą i przestaną wydawać te pieniądze na metaverse, no to okazuje się, że Facebook jest naprawdę tanio wyceniany, tak? Więc nawet zakładając zero, zero jakiegokolwiek sukcesu metaversu, że nic się to nie zwróci, że to były po prostu pieniądze wydane w błoto, to w momencie, w którym spółka przestanie na to pieniądze, te pieniądze tam wydawać, to jej wycena jest bardzo niska. No i to są takie rzeczy, które inwestorzy często pomijają, bo wydaje się, że idziemy właśnie w tych emocjach, że o, to już jest koniec, że TikTok, że młodzi odchodzą od, od Facebooka, e, nie ma już, nie ma już szans, a to się okazuje, że jednak po, po roku czy dwóch ten biznes był w stanie się dopasować do zmieniających się realiów rynkowych.
Oczywiście, a chciałem Ciebie podpytać, bo, bo też zakończyłeś swoją wypowiedź mówiąc, że pewne rzeczy inwestorzy pomijają, a jak powinno wyglądać takie modelowe podejście inwestora długoterminowego? No bo umówmy się, no jesteśmy w ostatnich miesiącach na rynku bardzo zmiennym, na rynku, gdzie pojawiały się czarne łabędzie, gdzie no, zmienność na niektórych akcjach była ponadprzeciętna. Czy inwestora długoterminowego powinno to w ogóle jakkolwiek interesować, czy też jeżeli już jakiś podmiot został wytypowany, wybrany, a środki finansowe zostały zainwestowane, to raczej po prostu powinniśmy się skupić na życiu, ewentualnie codziennych przyjemnościach, a niekoniecznie na nerwowym spoglądaniu codziennie w arkusz zleceń.
Ja mam w ogóle takie powiedzenie, że zmienność to przyjemność i im wyższa ta zmienność jest, tym więcej okazji prawdopodobnie na tym rynku będzie, bo jeżeli patrzymy na, często jest takie, pada takie pytanie, czy warto na przykład inwestować w E T F-y, czy warto wybierać indywidualne spółki. Teraz moim zdaniem właśnie ta przewaga indywidualnych spółek jest taka, że rynek od czasu do czasu, ta zmienność rośnie na tym rynku i rynek od czasu do czasu zachowuje się nieracjonalnie i zaczyna przeceniać spółki o kilkadziesiąt procent w bardzo krótkim terminie. Oczywiście czasami to jest uzasadnione, tak jak widzieliśmy na przypadku banków, no obecnie małe, szczególnie amerykańskie banki dostają bardzo mocno, nie, bardzo mocne baty, że tak się wyrażę. Natomiast czasami jest tak, że te spadki są przereagowane. I teraz nasz, naszą rolą jako inwestora jest zastanowić się, czy ten spadek rzeczywiście ma ręce i nogi, czy on się wziął z fundamentów.
Czy on się wziął po prostu z sentymentu, na, który jest sentymentem rynkowym obecnie negatywnym do danego sektora. No i tu przykład jest na przykład J P Morgan, czyli spółka, która jest dobrze zarządzanym bankiem, po części bankiem inwestycyjnym, po części takim klasycznym, i który, który w momencie, kiedy spadały akcje S V Banku, J P Morgan przeceniał się w ciągu dnia bodajże o dwanaście procent, a zakończył, zakończył ten dzień na plus około, na plus pół czy plus jeden procent, jakoś tak mniej więcej. No więc to nie jest racjonalne, tak jakby, czy, czy coś takiego się zmieniło w ciągu tego jednego dnia, żeby uzasadnić spadek o dziesięć procent, powrót, powrót do tej poprzedniej wyceny? Obecnie J P Morgan jest sporo wyżej niż po tym dołku, który, który był przy S V Banku, więc jakby przy anali- po analizie takiego podmiotu jesteśmy w stanie podjąć rozsądną decyzję. No i tak samo jest w przypadku czy to Facebooka, czy innych, czy innych akcji, więc my jako inwestorzy, czy ja jako inwestor długoterminowy robię sobie jakąś prognozę, ale wieloletnią i teraz sprawdzam, najczęściej bazuję na oczekiwaniach analityków, czyli zastanawiam się, co analitycy, którzy tą spółkę znają i tak się ładnie mówi na giełdzie, pokrywają, co oni o tej spółce mówią i staram się dopasować swoje oczekiwania tak, żeby były poniżej tego, co oczekują analitycy. I sprawdzam, czy po pięciu, dziesięciu latach w takich naprawdę zaniżonych oczekiwaniach do tej spółki, czy ja miałbym atrakcyjną stopę zwrotu z inwestycji w akcje tej spółki. Jeżeli tak, no to zaczynam zajmować pozycję, staram się tą pozycję też zajmować na raty, czyli nie robię tego tak, że okej, dobra, widzę fajną spółkę i teraz będę wchodził całym kapitałem, tylko staram się wchodzić transzami. Jeżeli po kilku latach widzę, że te moje prognozy nie są realizowane, jakby zdecydowanie spółka albo je po prostu jest gorzej performuje niż ja założyłem, no to wtedy jest czas na redukcję pozycji. Natomiast jeżeli w dłuższym terminie okaże się, że przebiła choć trochę te bardzo słabe prognozy, bardzo e, takie y, bardzo wymagające, nie, nie wymagające danie, tak. Czyli ja zakładam, że spółka będzie rosła dwa, trzy, cztery procent, a na przykład analitycy zakładają, że będzie rosła osiem procent. Więc ja mam te prognozy dużo poniżej tego, co, co, co oczekuje rynek, czego się rynek spodziewa. I jeżeli na tym etapie widzę, że jestem w stanie zarobić, no to jak najbardziej jest to moment na to, żeby zająć pozycję. I teraz nie przejmuję się tymi wahaniami w ciągu kwartału czy dwóch. Dopiero po roku, dwóch sprawdzam, czy te moje założenia są choćby trochę w jakimś stopniu realizowane, czy nie. Jeżeli nie, no to wtedy zastanawiam się, czy, czy redukować pozycję.
Oczywiście sezon wynikowy, no to jasne, że nie tylko Stany Zjednoczone, to cały świat, jako że to teraz jakby czas publikacji raportów, przede wszystkim za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Natomiast gdybyśmy tak mieli sobie zestawić największe spółki polskie i na przykład największe spółki ze Stanów Zjednoczonych, no to często w Polsce te rozbieżności wynikowe w porównaniu z konsensusem są znacząco większe niż w Stanach Zjednoczonych, a mimo to, to w Stanach Zjednoczonych największe spółki notują czasem po sesji, bezpośrednio po publikacji raportu, w trakcie właśnie handlu posesyjnego, no na przykład dziesięcioprocentowy spadek lub wzrost, podczas gdy w Polsce są to załóżmy jedno-dwuprocentowe ruchy. Z czego to wynika?
I to jest, no tutaj mam trudność z odpowiedzią na to pytanie, czy rzeczywiście jest tak, że Facebook na przykład w, opublikował po wczorajszych wynikach w handlu posesyjnym rósł o dwanaście procent. No i tak naprawdę mm, ciężko powiedzieć, że wyniki, które opublikował, aż tak bardzo mogłyby wpłynąć na mm, inwestorów. Bardziej mam wrażenie, że y, chodzi o tą przyszłość spółki. Znaczy, mam wrażenie, że polskie duże spółki przede wszystkim no, mają trudność z takim ciągłym zwiększaniem wyników, czyli nie możemy za bardzo oczekiwać, że P Z U, pomimo tego, że jest bardzo dobrze zarządzaną spółką, że będzie się w stanie jakoś dynamicznie rozwijać. E, więc może kwartał do kwartału te wyniki się jakoś różnią, ale no ja tam raczej nie, nie zakładałbym, że zysk P Z U jakoś gwałtownie urośnie. Natomiast w przypadku, kiedy mamy spółki, które rzeczywiście cały czas rosną, no i zaczynamy dyskontować wyższy wzrost, no to nawet jednoprocentowy czy jednopunktowy, jednopunktowy bonus, czyli będzie zakładając, że spółka będzie rosła ten punkt procentowy więcej w terminie kilku, kilkunastu lat, może się przełożyć dość mocno na wycenę, więc zakładam, że, że tego typu kwestie mogą wchodzić w rachubę, aczkolwiek bardzo rzadko się polskiemu rynkowi przyglądam, więc ciężko mi powiedzieć, dlaczego, dlaczego akurat polskie spółki, a szczególnie te duże, zachowują się jakby bardziej wyważony sposób. Być może też dlatego, że duży udział Skarbu Państwa, który, który nie, nie handluje tymi akcjami tak, tak często, a z kolei większy udział zagranicy na naszym rynku, czy jakby wtedy nie same wyniki spółek tą zagranicą, tą, tą zagranicę zachęcają do inwestycji, a bardziej, bardziej sytuacja makro w Polsce. Więc tak, takie czynniki bym podejrzewał, aczkolwiek nie wiem, na ile to jest, na ile to jest, to jest takie moje gdybanie w tym momencie.
Jasne, no właśnie ja też próbowałem wielokrotnie już sam sobie odpowiedzieć na to pytanie, ale, ale nigdy tego złotego grala nie znalazłem i, i takiej jednoznacznej odpowiedzi chyba też. Na koniec prosiłbym Ciebie jeszcze o kilka słów na temat kursu, który przygotowałeś właśnie, który jest dostępny na, na platformie X T B. Dla jakiego typu inwestorów jest on przede wszystkim skierowany? No i też czy początkujący, jak i zaawansowani inwestorzy znajdą w nim coś dla siebie?
Założeniem tego kursu jest to, żeby był on dobry dla początkującego inwestora i że przeprowadził go z takiej zupełnie początkowej, czyli osoby, która zastanawia się, jak w ogóle podejść do tej giełdy i, i w co inwestować. Pokazuje moją ulubioną strategię, ale założenie jest takie, że z inwestora początkującego przechodzimy do takiego średnio zaawansowanego. Więc najwięcej oczywiście materiałów jest dla osób początkujących, które jeszcze nie wiedzą, to się zastanawiają, jak podejść do rynku, w jaki sposób się z tym rynkiem układać. Natomiast część materiałów myślę, że będzie nawet ciekawa dla, dla osób średnio zaawansowanych, szczególnie te, te materiały dotyczące analizy sprawozdań mogą być interesujące, myślę, dla średnio zaawansowanego inwestora.
Oczywiście bardzo dziękuję Ci za tę rozmowę. Myślę, że udało nam się też pewne szczegóły rynkowe w takim, w takiej pigułce, ale jednak przybliżyć inwestorom, widzom Comparic. No i co, słyszymy się pewnie przy okazji jakichś kolejnych ciekawych nagrań, materiałów.
Dzięki za, za zaproszenie.